Dzień dobry, witamy dzisiaj w tym odcinku. Będziemy dzisiaj grać
W grę jakąś.
w grę. Dobra, fuck.
I stało się coś fajnego.
O fuck, co mi się włączyło? No, nawet nie wiem co.
On będzie jeszcze u mnie do soboty. O dzień dłużej.
Kurde, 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 kurde. No fuck, co mi się włączyło?
Patrzcie, możesz zrobić.
No właśnie, wziąłeś mi jakąś zbagowaną grę.
<laughs> To by się usuń. To usuwamy tą grę. Teraz będziecie widzieć, jak usuwamy grę.
Mhm, szkoda właśnie.
No to pogramy sobie w Kogamę, czy coś takiego.
Będziemy dzisiaj słuchać takich bardzo popularnych muzyk na YouTubie. My wam pokażemy, które na przykład niektóre ja śpiewałem z innymi YouTuberami i
Ta, śpiewałeś z nimi. <laughs> Ale kłamstwo. I teraz znacie youtubera, który ciągle kłamie.
po pierwsze ja nie kłamię.
Kłamiesz.
Po drugie,
To zaśpiewaj swoją wersję tych muzyk. <laughs>
no ja włączę jedną tą.
Kłamczuch.
Nie jestem kłamcą.
Jesteś. No widzicie, jaki kłamca. On tego wcale nie śpiewał.
No ale ja tutaj daję nie wszystkie, które ja śpiewam.
Ty nic nie śpiewasz z tego.
No, ale dzisiaj śpiewam bardzo popularne.
Życia coraz mniej, zapasów, że hej.
Aha.
To są popularne bardzo piosenki te w Minecraft też, które
Wezmę dziś miecz, rozprawię się,
O, to jest fajne.
moglibyście posłuchać.
zabiję go i wezmę mięso, zombie ginie.
Aha. Spróbuj się nie zaśmiać, bym nagrał.
Takie bardzo, wiecie, takie bardziej popularne. Ja nagram jeszcze dzisiaj odcinek, ale wiecie, to najpierw musimy takie coś, bo mi się gra zbagowała.
Zombie dziś goni mnie, goni mnie, lecz ja nie boję się go wcale, go wcale.
Goni mnie. To jest taki Steve, który jakiś jest nobem chyba.
Mieczyk wyciągnę i mu przypalę, przypalę, a zapalniczką go podpalę, podpalę.
No, przywalę go.
On też go podpalę.
Stawiam pochodnie tu, rozpoczynam budowę, mały domek powstaje, jeszcze łóżko dodaję, no i crafting też, bo nie może braknąć go.
O, to fajne.
Aby wszystko dobrze szło, to postawiam pióry szkło, wszystko będzie ok.
Polecam mój kanał Polion.
Życia coraz mniej, zapasów, że hej.
Ja wam polecam kanał lodziu.pl, a nie jakiś tam Polion, bo Polion.
Wezmę dziś miecz, rozprawię się, zabiję go i wezmę mięso, zombie ginie.
Możesz polecić mój kanał, bo mój kanał jest lepszy.
No na pewno.
O, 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 o,
On sobie już właśnie włączył swój kanał.
Domek już skończony, skończony.
Ja tak się scrollowałem, czy ktoś go zasubował, to
Już czas wyruszyć w nowe przygody, przygody.
Za chwilę będzie też twoja piosenka. Znowu mam bana.
Wybiję tutaj wszystkie moby, moby.
No.
O fuck.
To nie moja, tylko Blowa, ale ja po prostu ją miałem śpiewać, ale...
Blow, Blow, ty wiesz, że i Blow nie zrobił?
Co?
Ty wiesz, że i Blow nie zrobił?
To chyba Mr. Piłek.
Co?
Albo Blowem Mr. Piłek.
Minecraft Blow. Aha, no Blowek to nagrał, no. Bo Minecraft Blow.
No właśnie.
Jeszcze Lee tutaj nagrał Węgiel Style.
Skończony, skończony.
Kończony.
Już czas wyruszyć w nowe przygody, przygody.
Przygody, przygody. No właśnie, to jest taka...
Wybiję tutaj wszystkie moby, moby, bo Minecraft jest oldschoolowy, skulowy.
Ja to bekę.
Posortuję rzeczy swe, więc zepsuty wywalę.
Widzicie to? To jest beat. To jest w ogóle...
Jestem wojownikiem nie straszne mi złe sny, nikogo nie boję się, wciąż do przodu mnę, nie poddaję się i sił biegnę, a zombie ginie.
Ten koleś jest w ogóle... Ci nie ten, który dał to, tylko ci, którzy to śpiewają. To są po prostu jacyś nienormalni kolesi. Oni są najlepsi w Minecrafcie.
Ej, ogarniacie?
No. Co?
Włączyłem jego kanał.
O fuck.
I
No ja, no serio musi ta głupia piosenka być?
Bo to węgiel style.
No ja nie lubię Lieja. No on...
to co za dziwny live.
Węgiel style.
Ale możemy teraz nagrać na przykład zrobić live, wiecie, co?
Schodzę do jaskini, by wykopać sobie węgla. Ja mówię na to kloce, ale chudy za to bije i nie mogę sobie śpiewać, bo mnie wtedy węgiel style.
To jest głupie, głupie. Nie jest...
Węgiel
Oglądam swój odcinki swoje.
Bo to węgiel style.
Bo ja nie...
Węgiel style, o, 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 o.
Kurde, ja podłączam słuchawki, bo nie chcę czytać.
Bo to węgiel style, yeah.
Nie jakiej. Znowu mam bana, no dawajcie.
Gdy wkraczam na serwer, wszystko odkrywa się.
Jak coś możecie sobie zrobić z niego bekę.
Węgiel, redstone i end. No i diamenty też już biorę w ręce kilof. Przed siebie przedzieram się, nic mi nie umknie, o nie. Czeka diaksowy set. 1, 2 i 3 diamenty, jeszcze jeden dla zachęty. Ale będziesz panu, weź a minie mnie nie banuj. Znowu mam bana, no ja nie mogę. Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i idę gdzie indziej, na inny serwer.
Robi. Kolejny kanał.
Dostałem bana, więc nie pisz więcej.
Aha, to jest parodia tego, no.
Znowu mam bana, no ja nie mogę. Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i walcie wszyscy się.
Mój kanał.
Wygłupi ścierwa, bo idę na lepszego serwa.
Mój opis kanału to będzie siema, bye bye.
Na innym serwerze gram, tym razem się wam nie dam. Ja swe ambicje mam, X-raya odpalam.
Ja lubię.
Zaraz wezmę się w garść, Nodusa pokażę wam, co dla mnie inni ludzie, skoro god moda mam. Ty i twoje ostrze, nic mi nie podskoczy, nie boję się nobów. No nie gadaj, że mam znowu, znowu mam bana. No ja nie mogę, trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę, idę gdzie indziej, na inny serwer. Dostałem bana, więc nie pisz więcej. Znowu mam bana, no ja nie mogę. Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę i walcie wszyscy się.
No dobra. Pokażę wam jeszcze bardzo popularną piosenkę po tej.
Wy głupi ścierwa, bo idę na lepszego serwa. Stary, no tak naprawdę to nie mój X-ray, to ktoś mi się włamał do domu, zainstalował go, zamknął komputer, wyszedł i to nie moja wina, nie możesz mnie zbanować za taką błahostkę, stary, no przecież, a no, to nie moja wina, no chłopie, nie banuj, nie błagam.
Dajesz blowek.
Aha.
Znowu mam bana, no ja nie mogę, trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę, idę gdzie indziej, na inny serwer.
Bo ja wychodzę.
Dostałem bana, więc nie pisz więcej. Stary, dobrze wiesz, że to nie mój X-ray, ty i ja to wiemy, nie musisz mnie banować. I stary, chłopie, proszę, bądź człowiekiem.
Ej, ale mi się dziwna rzecz włączyła na twoim kanale.
Proszę.
Włączyłem twój kanał, patrz. Patrz.
No kanał da się w ogóle włączać?
Patrz, włączyłem twój kanał i zobacz.
0 lajków.
Nie, zobacz.
No co?
Patrz, co mi się włączyło.
O. O.
Dziwne rzeczy się włączają na pulpicie.
Proszę nie oglądać jeszcze takich rzeczy.
Ty to włączałeś pewnie, dlatego.
Nie. Ja takich rzeczy nie robiłem.
Ha, ha! Nie robiłeś, masz rację, nie robiłeś.
Creeper schodzi na mnie. Albo nie, to, ta piosenka.
Reziego sobie obejrzę.
O, nie będziesz mi dał nikogo. Przecież robił. O, to jest jeszcze bardzo popularne.
No to
To ma 93 tysiące lajków. Coś mówiłeś?
Jak coś, zapraszam na moją grupę na fejsie,
Didn't fight, that's the issue, now it's okay.
Widzicie, to jest taki beat. Mocny beat.
Tell our friends it was nice to meet them, but I guess we'll never see them again.
Kurde, Minecrafty fajne będzie.
Musicie to słuchać. Musieliście to słyszeć, jeżeli wiecie.
Wish upon a star, cross the vibes and I sing in March.
Jesteście, słyszycie dużo razy takich youtuberów, więc to jest, wiecie. Włączamy crafted, nie? Słuchaliście to? Słuchaliście?
I might never be a knight in diamond armor. I might never be a pro survival miner. And I might never be a pro PvP fighter. But I will be the one to find diamonds to mine.
I will search for it. No lands and keeps. Widzicie?
Tell it's dangerous.
Ci tacy youtuberzy mają klasę. Oh yeah.
And I am not sure where to find these. I'll prepare for a big adventure. So
And I will and blues. I will go on an adventure in the beyond rules. And I it.
And I will search through the golden stones, tundra lands. And I will search through Titanic and searing desert sands. 'Cause I like to find the diamonds I've been dreaming Surely I'll find it.
To jest mega, mega.
Maybe I'll craft it. So let's start right now.
Now.
You may know by now on where to find the diamonds.
Kto?
Nowhere through the lands, but deep down the underground.
Aha.
I'll explore the caves, these diamonds are sure to be found. I bring my pick out, I'll go and mine and
O, patrz, jakie zdjęcie wstawił.
Oh fuck.
mine.
Normalnie kciukiem kciuka widać bez koszulki.
I will search for it, roam these shacks and keep.
Normalnie zdjęcie, ostatnie zdjęcie na Facebook.
I can tell it's dangerous.
Oh yeah.
Boy, I hope I'm sure, but I'm
I'm on sword.
Paliona.
There are legends told down the deepest, hold sparkling diamonds shine more just than gold. You can cry.
Ja nie mogę znaleźć jakichś innych. Nie mogę, po prostu nie mogę.
O.
Nic. A jak dealer mi napisał, czy ze mną nie nagra, to nie mógł ze mną nagrać, no bo nie, nie, nie mógł.
Słabo
Nie, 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 nie mógł, nie, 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 bo nie może.
Co ty do jasnej zasłoniłem?
Headphones on, we're gonna play some mini games on the server now. Until the dawn.
A wiesz co do jasnej ciasnej kurde mi dealer napisał?
Co?
Wiesz co do jasnej ciasnej dealer mi napisał?
Pokaż.
Już ci niestety nie pokażę.
Nic ci nie napisał.
Nara widzowie!